Kto z was powie, co to jest?
Skarby jakieś?
Nie, to legendarne magiczne artefakty. <laughs> Wiem to z Księgi Ekwestriańskich Kultur i Społeczności, tom siódmy. Zgadza się, Ocelko. To jest amulet Aurory. To talizman Mirażu, hełm Xlera, korona Grovera, muszla Knickerbockera i peleryna Clovera Sprytnego.
Kamienie są prawdziwe. E, nie, żebym ich próbował.
Księżniczka Celestia podarowała je szkole, bo reprezentują kultury, z których pochodzą nasi uczniowie. I więcej się o nich dowiemy przy okazji czaropodchodów.
To jakaś kucykowa gra?
E?
Magiczne szukanie skarbów. W parach będziecie szukać artefaktów ukrytych na terenie szkoły.
Kto znajdzie najwięcej, w nagrodę zwiedzi archiwum Canterlotu z księżniczką Celestią.
Mm, nauka i zabawa? Co w życiu może być lepszego niż to?
Ty mieszkałaś pod wodą przez wiele lat. Zgadza się?
Galus i Silverstream będziecie razem w parze. Co? Świetna drużyna.
Um, dlaczego kucyk świecić?
Wy też zostałyście wezwane na tę misję przyjaźni?
To musi być coś naprawdę bardzo ważnego.
I bardzo odległego od nas.
Ach, to będzie wyprawa na wiele dni.
Wiecie, co to znaczy? Że w szkole nie zostanie ani jeden nauczyciel.
Mamy odesłać uczniów do domu?
Albo zabrać ich ze sobą! Wycieczka!
Właśnie wtedy, gdy uczą się szyć kołdry przyjaźni, nie zgadzam się. Tyle niedokończonych szwów. O!
A najgorsze, że nawet nie wiemy, jak długo nas nie będzie.
Spokojnie, kucyki. Zrobiłam stupunktowy plan rozwiązania tej sytuacji.
Kwestia zasad.
Chcesz, żebym ja była dyrektorką?
Idealnie się nadajesz. Umiesz zarządzać i znasz się na przyjaźni. Wiem, że umiesz poprowadzić szkołę tak, jak ja to robię.
Eee, ale to jest duża odpowiedzialność, Twilight.
I dlatego już masz wszystko przygotowane. Plany lekcyjne, regulamin czaropodchodów, jadłospisy do stołówki na pół roku.
Pół roku? Nie sądzisz chyba, że aż tyle cię nie będzie?
I Spike. Gdybyś miała jakiekolwiek wątpliwości, on na pewno ci pomoże.
To niech on prowadzi szkołę.
Nie, <laughs> dzięki. E, robiłem już kiedyś za Twilight jako księżniczka.
Udam, że wiem, o czym mówisz, ale jeśli jesteś pewna, że naprawdę tego chcesz, obiecuję, że cię nie zawiodę.
Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć.
Ekstra. Co mogłoby pójść nie tak?
Do widzenia, Rarity! I wy wszystkie!
Szybko wracajcie! Proszę! A?
Ja nie cierpię pożegnań, wy też? Kompletnie mnie rozkładają.
E, Discord? Co za... E, niespodzianka! To twoja pierwsza wizyta w naszej szkole, prawda?
O, zaproszono mnie na otwarcie szkoły? Na piknik rodzinny? Zakończenie roku? Jakoś nie zauważyłem.
Cóż, ale teraz tu jesteś. E, a dlaczego tu jesteś?
Żeby zastąpić Twilight jako dyrektor Draconequus. Słyszałem, że sloganem reklamowym tej szkoły jest to, iż rządzi się własnymi zasadami. A kto jest w tym lepszy ode mnie?
A nie słyszałeś, że Starlight pełni funkcję dyrektorki?
Naprawdę? Myślałem, że to pomyłka.
Nie, Twilight zleciła to mnie i zostawiła dokładne instrukcje co do kierowania szkołą.
Na pewno nie miałaby nic przeciwko temu, abym wprowadził tu kilka poprawek. Po pierwsze, grawitacja jest opcjonalna.
O, o!
Po drugie, nowa maskotka szkoły to obukopytna pigmejka. Poprawka trzecia.
Nie ma mowy. Wszystko ma być zgodne z wytycznymi Twilight, więc dzięki, ale nie, dzięki.
Doprawdy. No to jeszcze zobaczymy, czy nie zmienisz zdania.
O. Kiedy gramy w ogry i ciemnicę i on tak przeciąga a, w doprawdy, to zwykle nie wróży nic dobrego.
Spokojnie, Spike. Razem z Discordem ratowaliśmy Equestrię. Kumplujemy się. A teraz, co jeszcze jest na naszej liście?
No dobrze. Już ukryłem artefakty do podchodów i zamówiłem przybory szkolne. A ty masz na głowie tylko prowadzenie lekcji.
Ah, dzięki, Spike. Myślę, że jakoś to wszystko ogarniemy.
Wchodźcie, wchodźcie, bo Twittermity wylecą.
Twitter bity?
Discord! Co ty wyprawiasz?
W twoim biurze nikogo nie było. Wyobraź sobie, co by powiedziała Twilight. Och, jak mogłaś, Starlight! Zawiodłaś mnie i nie wywiązałaś się z zadania. O, nie martw się, będę cię kryć. Przy okazji, czy lubisz ser limburski? Zamówiłem zapas do stołówki nauczycielskiej.
O, to by było na tyle, Discord. Idź odpocząć, napij się herbaty u siebie.
O, tak mi dziękujecie za pomoc? Po tym, jak zatrudniłem nauczycieli na zastępstwo dla was?
To akurat może być naprawdę przydatne. I jest na naszej liście zadań.
Kogo konkretnie zatrudniłeś?
Kiedy szukacie przyjaźni, nie bójcie się wymuszać na innych, żeby was polubili. Jaku, pokaż, co potrafisz.
<clears throat> Polub mnie.
Jesteś za cicho, nie kupuję tego!
Polub mnie!
To już budyń bardziej by mnie przekonał!
Polub mnie!
Ech, Twilight nie uczy przyjaźni w ten sposób.
Lekcja w terenie. A gdzie mój napój? Gdzie? Zimny jak lód. A teraz za ciepły. A teraz jest za słodki. Tacy z was przyjaciele?
Twilight na pewno nie uczy przyjaźni w ten sposób.
Zatrudniłeś drzewo jako nauczyciela?
Było dyspozycyjne.
Ech, słuchajcie, to nie jest zwykłe drzewo. To drzewo smokichowe.
Stójcie! Uspokójcie się, wszystko będzie dobrze!
Polub mnie!
O, rety, o rety. Sytuacja najwyraźniej cię przerasta. Czy Twilight nie będzie zła, widząc, jak rujnujesz, znaczy prowadzisz jej szkołę?
Discord! To wszystko twoja wina!
Moja? Myślałem, że ty tu szefujesz. Ale włączę się, jeśli tego chcesz.
Ja tylko chcę, żebyś stąd poszedł!
Już mnie nie ma.
Daj spokój, Discord. Zrób to, o co cię prosi.
Dobra. Od tej chwili nie będę ci pomagał, ani ciut, ciut.
O, dzięki, Spike. Miejmy nadzieję, że nie wróci.
Nie liczyłbym na to. Myślę, że Discord cię testuje.
A, ale po co? Przecież się przyjaźnimy.
Wiesz, on już taki jest. Nawet dla tych, których naprawdę lubi.
Haha, no cóż, ja się go nie boję. Obiecałam Twilight, że poprowadzę szkołę i dotrzymam swojego słowa, choćby nie wiem co. Drodzy uczniowie! Jak wiecie, zaszły tu pewne zmiany, bo wasze nauczycielki musiały wyjechać. Ale zastąpią je nowi pedagodzy. I od teraz wszystko się będzie układać. <laughs> Biegnijcie na lekcje i pamiętajcie, że po południu mamy czaro podchody.
Hej, siema, koleżanki i koledzy. To miejsce jest wolne?
Dzień dobry! Nazywajcie mnie wielką i potężną profesor Trixie!
Ciii. No nie, jak tak w ogóle można? O, muszę to odebrać. Halo? O, nie do wiary. I co powiedziałaś? <gasps> Nie, poważnie?
Discord, po co tu przyszedłeś?
To jasne, żeby uczyć się przyjaźni. A może ty nie masz kompetencji, żeby mnie uczyć?
Oczywiście, że mam! Żadnych owoców na lekcjach! Magia to jest najważniejszy element przyjaźni. I dlatego ja, wielka i potężna Trixie, zapraszam na pokaz magii!
<laughs> O, ile ja się tu uczę, a ty?
Discord! Halo? A, a co to jest ten plan długoterminowy?
Nie lenimy się.
E, ale my właśnie mieliśmy trening z profesor Spitfire.
Coś mi się widzi, że trzeba was trochę zmotywować.
Jeszcze nigdy tak szybko nie biegałam! Ło, ale czadowo!
E, trenerze, zróbmy przerwę.
W przyjaźni liczy się uczciwość, więc wierz mi, kiedy mówię... Żadnej przerwy!
Jona! Nie! Biegać! Szybciej!
Discord, przesadziłeś! Narażasz uczniów na niebezpieczeństwo. Nie wiem, dlaczego próbujesz zniszczyć tę szkołę, ale masz przestać!
Nie byłbym taki pewien.
Ostrzegam cię po raz ostatni.
Hej, wrzuć na luz, Starlight! To twój przyjaciel, pamiętasz?
Tak się zachowuje przyjaciel?
Ona ma rację. Jaki masz problem?
Ja mam problem? Czy fakt, że Twilight zostawiła swoją szkołę w kopytach niekompetentnego żądnego władzy jednorożca, to jest mój problem?
A? <laughs> Nie martwcie się, wygnałam go ze szkoły raz na zawsze. Nic mu nie jest.
To nie było dobre rozwiązanie. Dlaczego z nim nie pogadałaś?
Bo co do jednego miał rację. Ja się nie nadaję na dyrektorkę szkoły.
Mylisz się. Discord to po prostu Discord.
Może. Nie rozumiem, dlaczego moja funkcja tak bardzo mu przeszkadza.
Pomyślimy o tym już po czaropodchodach. No chodź!
Gdy będziecie robić czaropodchody, przypomnijcie sobie historię magicznych artefaktów. To pomoże wam je znaleźć. Gdy znajdziecie przedmiot, dotknijcie go specjalną tarczą, która będzie naliczać wasze punkty.
Twilight zostawiła listę ze składami drużyn, a ja rozdam tarczę.
Ruszajcie na czaropodchody!
Chodźmy do obserwatorium Twilight, żeby popatrzeć.
Czy wiesz, czego teraz szukamy?
Jasne, hełmu Xlera.
E, może być.
Czytałam, że Xler był szanowanym wojownikiem Jaków. Na jego widok wrogowie składali broń w pokoju. I myślę, że jego artefakt może być przy którejś z tych zbroi.
Zgaduję, że to ten.
Tak, zaliczone. Jeszcze pięć.
O, Celka i Smolder znalazły pierwszy artefakt. Co? Co to jest?
E, ja myślę, że to nie jest część czaropodchodów. W naszej szkole straszy!
A, nie fajnie!
Idę o zakład, że wygramy czaro podchody!
Mało prawdopodobne. Ale przynajmniej wiem, gdzie jest jeden artefakt. Widziałem, jak Spike go chował. To korona Grovera! Punkt! Podobno jest magiczna i dzięki niej król Grover został pierwszym władcą Griffonstone. Wiedziałaś? Niezły odlot.
Ty uważałeś na lekcji!
Co? E, jeśli to komuś po... Wow!
Obraz w trzy D!
Tak, to na pewno Discord. No i mamy kłopoty.
Przecież wygnałaś go ze szkoły.
Tylko jego ciało, najwyraźniej duch, może nadal buszować. Chodźmy, trzeba go powstrzymać.
Jak? Nie obraź się, ale twoja magia coś nie działa na Discorda.
Tym razem nie będę używać magii.
Hmm, czego Jona szukać?
Muszli Knickerbockera. To niby muszla, ale gdy w nią dmuchniesz, przywołasz smoka. W naszym podręczniku jest o tym wiersz. Oto smocza góra, cała w chmurach. <gasps> Cho- chodźmy sprawdzić na górze!
Jona pójść za kucykiem. He?
A? A, co tu się dzieje?
Jona nie wiedzieć, ale wiedzieć jedno, że Jona nie lubi czaropodchodów!
<laughs> Bu, bu, bu.
Uspokójcie się!
W, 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 na, na naszej szkole są duchy!
Nie bójcie się, to Discord.
Pani dyrektorko, spójrz na mnie, patrz! Wygrałem czaropodchody. Brawo ja! A co z nagrodą?
Idziesz do kozy.
No to jestem zawiedziony.
Discord, nie możesz wciąż zakłócać spokoju.
Wręcz przeciwnie. Myślę, że mogę to robić i będę.
No to posłuchaj, co mam ci do powiedzenia.
Zamieniam się w słuch.
Przepraszam.
Co?
Musiałam przestać myśleć jak dyrektorka, a zacząć myśleć jak pedagog szkolny, żeby cię zrozumieć. Czułeś się pominięty.
Ej, ja, ja, ja... Nie wiem, o czym ty mówisz.
Nigdy nie zostałeś zaproszony do szkoły. A jak proponowałeś pomoc, ja ją odrzuciłam. Pragnęłam zrobić wszystko tak, jak chciała Twilight, zapominając, co znaczy być przyjaciółką. Dlatego chcę cię przeprosić i uczynić cię moim wicedyrektorem.
Serio?
Co?
I jak to?
Nic nie rozumiem.
Zgadzam się! Znaczy, a ja spróbuję znaleźć czas w swoim napiętym grafiku, żeby ci pomóc. Ale muszę mieć własną księgową, biuro, miejsce parkingowe.
Nie pracowałeś nigdy w szkolnictwie, prawda?
Na przyszłość, jak będziesz czegoś chciał, to poproś o to.
Ale wtedy ominą nas te wszystkie urocze awanturki.
Hej! Uwaga na skrzydła!
A teraz, wicedyrektorze Discord, pomóż mi zaprowadzić porządek w czaropodchodach.
Wszystko zostało ponownie ukryte. O, z małymi niespodziankami.
Discord! Nie mogę uwierzyć, że wkręciłeś nas w misję przyjaźni, której nie było.
O, już wróciłyście?
Zaklęcie połysku na naszych znaczkach?
Sfałszowane wezwania od mapy?
Hej! Przynajmniej zwiedziłyśmy sobie tę straszną jaskinię pełną bezokich robali, które za nami goniły!
Och, i ona tak się cieszy, że kucyki wrócić!
Eee, wy też macie wrażenie, że coś nas ominęło?
Dziękuję ci za opiekę nad szkołą, Starlight.
To było wyzwanie, <laughs> ale ostatecznie wszystko poszło tak, jakbyś tego chciała.
To znaczy, że nie jesteś już wicedyrektorem.
O, puh, a właśnie zamówiłem wizytówki.